Znaczy to był mój debiut w Ekstraklasie i myślę, że, że mogą być i kibice i...
Trema, trema była jakaś?
No była oczywiście, no bo ja na pewno każda osoba, która debiutuje w jakiejś tam lidze, tutaj też w Ekstraklasie, na pewno ma jakąś tremę, ale myślę, że i kibice, i szkoleniowcy mogą być zadowoleni.
Czyli podobało Ci się na pierwszym meczu atmosfera?
Tak, tak.
Marzenie?
Złoto olimpijskie.
Fajnie, że coś robicie w tym kierunku, fajnie, dziękujemy za, za fajny doping, na pewno dla nas ważny. Myślę, że dla Was to też fajna zabawa, dla nas na pewno ósmy zawodnik.
Z finansami, no niestety na to pytanie nie odpowiem, dlatego że no, nie, nie jestem w zarządzie klubu.
No, bądźmy, bądźmy dobrzy w dobrej myśli.
Ja jestem dobrej myśli.
Bardzo dziękuję. Wspaniałą walkę. Nikt się, nikt się nie spodziewał takich wyników, naprawdę świetnie zagrałyście.
Dzięki, dzięki bardzo. Ja to nigdzie nie
Dzięki. Liszek piątka.
Jak smakuje prawdziwa piłka ręczna?
Yy, niesamowicie smakuje.
Dziękujemy.
Dzięki.
Jak było, Patrycja?
Prawie idealnie.
Ola, Ola, grałaś z najlepszą drużyną ostatnich lat w Lidze Mistrzów klubową w Europie, Wiborgiem. Trzy razy w ostatnich latach zdobywali Ligę Mistrzów, rzuciłaś im sześć bramek. Jak to smakuje?
Fajnie.
Powiedzmy, że nieszczęśliwe zbiegi okoliczności w tym meczu, jakieś odbite piłki, które zebrał Wiborg zamiast, yy, zamiast naszej zawodniczki, jakieś dobitki takie nieszczęśliwe.
Jak się panu podobał doping, bo takie pozdrowienia szły z trybun, ale takie...
A super, super, bardzo, bardzo.
Yy, jest pan, jest pan bardzo, bardzo lubiany właśnie wśród kibiców Gdyni.
Bardzo się cieszę.
Może, może kiedyś na ławce trenerskiej zasiądzie?
Może, nigdy nic nie wiadomo, nigdy nie mówię nigdy.
A dlaczego ryba?
A to jest moją słodką tajemnicą i tak już zostanie i, i może ktoś, może ktoś kiedyś gdzieś tam to wypłynie, że tak powiem, e, ale, ale zostanie to moją tajemnicą.
Wszyscy się zastanawiają, kibice. My to...
Ja wyznaję zasadę, że bramkarz tak dobrze broni, jak ty kiepsko rzucasz.
Zostaniesz z nami w następnym sezonie w Gdyni?
Czas pokaże.
Happy birthday, happy birthday, Anna!
Dziękuję, dziękuję bardzo.
A, a...
Kažemo da da, da to je dobar poklon za moj rođendan, ali ako pobjedimo u ponedeljak, bit će još bolje.
Najważniejsze, że zespół coraz lepiej gra i coraz lepiej to wygląda. Najfajniejsze, że narzuciłyśmy swój styl gry, bo o to nam chodziło w tym meczu.
Pati, było ciężko, ale wygrana, fantastyczna wygrana. Miałaś rywalizację ze swoją przyjaciółką, rywalką czy koleżanką Moniką Stachowską.
Rywalizowałam z moją przyjaciółką, rywalką i koleżanką.
Świetny mecz, serdeczne gratulacje, ciężko było, ale ta końcówka zabójcza.
Podobno nieważne jak się zaczyna, ważne jak się kończy.
To Monika, Monika, Patrycja Owen-Kulwińska, przyjaciółka, rywalka czy koleżanka?
Na boisku jak przeciwko sobie gramy, to jest największa rywalka, e, poza boiskiem i w kadrze największa przyjaciółka.
No, wstępne diagnozy były takie trzy pięć miesięcy. No, ja mam nadzieję, że to będzie szybciej. Kontuzja jest nieciekawa. Generalnie wolałabym mieć dwa złamane palce i, i po sześciu tygodniach wrócić do gry, a tak naprawdę mam pozrywane jeden zerwany prostownik, drugi jest zwichnięcie otwarte było. Także to może się przyciągnąć, nie wiem. No ja chciałabym już w grudniu zagrać, ale co na to lekarze, rehabilitanci, zobaczymy.
No to w takim razie powodzenia i samych wygranek dla Pogoni.
No nie dziękujemy, no mam nadzieję, że tak będzie.
Dziewczyny, taka mała niespodzianka, bo tutaj nasz klub kibica zrobił taki plebiscyt na siódemkę naj, naj, naj. I wygrałyście w pewnych kategoriach.
Mhm.
Ciekaw jestem, czy wiecie jakie, chociaż nie zdradzę wam tego. Może się same przekonacie, bo tam czekają przedstawiciele nas klubu kibica z dyplomem.
Oj, fantastycznie.
Za zwycięstwo, za zwycięstwo.
Naj, naj, naj!
W związku z tym, iż my wśród kibiców organizowaliśmy sobie mały plebiscyt siedem naj w różnych kategoriach. Zostałaś wybrana w plebiscycie siedem naj najseksowniejszą zawodniczką Vistalu Łączpolu Gdynia. Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
O dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki. Dziękuję.
A ja teraz za to.
Gratuluję.
To mi zostało co?
Tak jak mój przedmówca mówił, konkurs był siedem naj, który można sobie zobaczyć u nas na forum.
mhm. Mhm.
siedem nine nine nine.
Mhm.
Zostałaś, Kasiu, y, po prostu wybrana jako najbardziej weselsza zawodniczka.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy.
Tak.
Proszę.
Żeby określić to, co czuję i to, co mam do powiedzenia na temat pracy tutaj arbitrów, to po prostu nie nadawałby się telewizji.
Jak tam ci się, Patrycja, teraz gra w tym zespole w Niemczech?
No muszę przyznać, że strasznie tęsknię. Strasznie tęsknię za dziewczynami, za, za Polską. Niemcy to raczej chyba nie jest mój kraj.
Nie wiem, czy wiesz, ale szósty raz przyjeżdżacie w sezonie zasadniczym do Gdyni, same wygrane. Może kiedyś uda nam się zdobyć jakieś punkty.
Bardzo mnie to cieszy, Szkoda tylko z zeszłego roku i Mistrzostwa Polski.
No, w tych play-offach raz wygraliśmy.
Tak, tak, zgadza się.
No, ale dzisiaj to srogi rewanż.
Tak, tak. No i cieszymy się bardzo.
Nasza Sabinka przyjechała do Gdyni i coś, piękne zwycięstwo.
No ja się cieszę, mam nadzieję, że to był taki w ramach mikołajkowego prezentu.
Bo takie słuchy dochodzą, że masz dużo, dużo propozycji z różnych klubów z zagranicy. Czy odeszłabyś z polskiej ligi po tym sezonie, czy chcesz...
Jeszcze może za wcześnie, żeby cokolwiek mówić, ale no nie ukrywam, że mam różne ciekawe propozycje.
Czy jakieś, jakieś takie plany są na przyszłość?
Może są, ale no, y, też bardzo dobrze mi jest w Zagłębiu, także będę musiała ciężko się zastanowić nad tym, co zrobić w przyszłym sezonie.
Dzisiaj rzuciłaś świetną bramkę z połowy boiska. Jak ty to zrobiłaś?
Wziąłam piłkę i rzuciłam. No, nie wiem, obserwowałam bramkarkę, no ryba akurat wyszła w tym momencie, no i akurat wynik był taki, że mogłam sobie zaryzykować, po prostu pozwolić na takie ryzyko.
Bohater dzisiejszego meczu, Gosia Gapska, dzisiaj broniłaś fantastycznie.
Ja? E, bramkarz broni tak dobrze jak jego zespół, także dziewczyny broniły wyśmienicie, dlatego było mi łatwiej.
No nie, w czterdziestej czwartej minucie trzynaście bramek straconych, no cuda, cuda w bramce robiłaś.
Nie, nie, naprawdę cały zespół gra fajnie, jest fajna atmosfera, widać, że, że wszystko idzie w dobrym kierunku i oby to szło ciągle do przodu. Kolejny mecz wygrany powinien być w Piotrkowie. Wiemy, jakie mamy cele i, i chcemy temu sprostać.
Dzisiaj był świetny mecz, a z okazji świąt mamy dla Ciebie, jako dla kapitana Vistal Łączpol Gdynia, ozdobę choinkową ręcznie robioną specjalnie dla naszego kapitana.
Ręcznie robioną. Ale jak ja mam ją y, podzielić na cały zespół?
Jako kapitan.
Po parę minut na każdej choince będzie w takim razie wisieć.
O właśnie.
Zacznij od mojej choinki. Dziękuję w takim razie bardzo.
Cześć Ewa, gratuluję zwycięstwa. Świetnie dzisiaj zagrałyście. Powiedz dwa zdania o dzisiejszym meczu.
Dziękujemy bardzo za dobre słowa. Naszym celem było wygrać oczywiście ten mecz i wygrać go jak najwyżej. Udało nam się to dzięki twardej obronie i skutecznemu atakowi. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego meczu.
A jak było słychać doping kibiców z Gdyni na parkiecie? Bo dzisiaj nas tu sporo przyjechało.
Bardzo dobrze i bardzo naprawdę dziękujemy. Strasznie nam to pomaga i naprawdę mamy wtedy jeszcze większego powera do gry.
Niedawno miałaś debiut w reprezentacji Polski.
Tak, miałam. Jestem z niego bardzo zadowolona. Cieszę się, że dostałam taką szansę i że ją wykorzystałam.
Uda się awansować do mistrzostw?
Tak, myślę, że tak.
Gratulujemy udanego meczu dzisiaj. Gratuluję także niedawnego występu Ewy Andrzejewskiej w reprezentacji Polski, która jest przecież pana wychowanką z Konrada Gdańsk. Poproszę o dwa zdania.
Bardzo dziękuję, znaczy bardzo dziękujemy za, za gratulacje, jeśli chodzi o dzisiejsze spotkanie. No, zagraliśmy, myślę, że, że, że dobre, dobre, dobre zawody. Oprócz tego, że cieszą dwa punkty, to też cieszy styl, w jaki to zrobiliśmy. Gramy piłkę ręczną szybko, szybką, z bardzo mocną obroną i, i, i myślę, że to nie jest nasze pierwsze zwycięstwo.
Acum în română, bineînțeles. A fost un meci foarte bun, datorită colegilor am reușit să fac un meci foarte bun și cred că pentru prima dată am fost o echipă adevărată și ne-am ajutat una pe cealaltă în apărare cât și în atac. Vă mulțumim! Ok.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Witam dziewczyny, widzę, uśmiechy są w wygranym meczu. A teraz mam nadzieję, uśmiechy będą jeszcze lepsze, ponieważ wygrałyście w pewnych kategoriach w plebiscycie kibiców na siódemkę naj. A w jakich kategoriach wygrałyście, to się same przekonacie, otrzymując dyplomy. Zapraszam.
Gratulacje plebiscytu najtwardsza zawodniczka.
O, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Łocie Patrycja Kurwińska!
Dziękuję.
Patrycja Kurwińska! Patrycja Kurwińska!
Karolino, zostałaś wybrana y, najwaleczniejszą zawodniczką. Proszę.
Dziękuję ślicznie.
Gratuluję.
O Jezu, jaki różowy! Słuchajcie, dzięki wielkie, naprawdę.
Bardzo nam miło, dziękujemy wam bardzo serdecznie.
Gratuluję tobie.
Karolina! Karolina! Karolina!
Wisła Gdynia! Wisła Gdynia! Wisła Gdynia! Mistrz, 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 mistrz.